Świece po przebiegu około 50 tysięcy kilometrów. Trzy z lewej strony to widać używane, ta z prawej jest nowa i tutaj na gołym okiem widać, że przerwa na elektrodzie jest z prawej strony dużo mniejsza. Świece to są tej samej firmy, ta sama seria, natomiast te stare świece się po prostu wypaliły. I tu nawet widać gołym okiem, nawet nie trzeba sprawdzać, aczkolwiek jak to sprawdziłem, na tych używanych jest około, no wchodzi bez problemu 0,95. Tutaj z prawej strony z trudem 0,75. Także myślę, że trzeba od czasu do czasu kontrolować te świece jednak. A świece wymieniam na takie i takie były poprzednie. I to był 1.8 turbo AEB.